Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam rozkład pochodzący z talii Mystic Fairy Tarot. On nazywa się Koło Wróżek, ale to wcale nie trzeba używać tego rozkładu, czy krąg wróżek, o, coś takiego. Ten rozkład i te karty, które tutaj leżą, rozłożyłam na siebie przy okazji pobytu mojej kuzynki u mnie. Ona była u mnie jakiś czas temu, odwiedziła mnie oczywiście, w ruch poszły oprócz gadania i nadrabiania, wiecie, paplania, poszły karty, w ruch poszły karty, ona zawsze chce jakieś rozkłady. No i znalazłyśmy, przewertowałyśmy właściwie wszystkie moje talie i znalazłyśmy taki rozkład. Ona stwierdziła, że ten rozkład chce, żeby rozłożyć jej karty na to, więc ja się do tego przychyliłam, ale ona się nie zgodziła, żeby tutaj na filmie zaprezentować karty dla niej. To są karty na mnie. O co chodzi w tym rozkładzie? Zanim zaczniecie tasować karty, to należy oddzielić z całej talii arkana wielkie i 4 żywioły i jeszcze osobno figury. Czyli musimy mieć 6 kupek. Arkana wielkie, tutaj słuchajcie, widzicie, oddzieliłam same arkana wielkie. Tutaj oddzieliłam małe blotka, kije, nie kije, tylko tutaj mam puchary, od asa do dziesiątki. Tutaj oddzieliłam kije od asa do dziesiątki. Tutaj po tej stronie, bo już nie mam więcej miejsca, oddzieliłam miecze od asa do dziesiątki. Tutaj oddzieliłam same figury, widzicie? Tutaj są same figury z różnych żywiołów. Chodzi o to, żeby figury były osobno. I tutaj oddzieliłam monety od asa do dziesiątki, czyli musimy mieć 6 kupek. I chodzi o to, żeby z każdej kupki losować kartę znajdującą się na konkretnej pozycji. Czyli zaczynamy od tego miejsca. Mamy tutaj, widzicie w rozkładzie, karty otwarte, czyli obrazkami do góry i karty koszulkami do góry. Najpierw losujemy te karty koszulkami do góry. Tutaj są arkana wielkie, tu losujemy na tej pozycji arkana wielkie, tutaj na tej pozycji kije, na tej puchary, tu miecze, tutaj monety, a tutaj figury. I tak, jak nazywają się pozycje w tym rozkładzie, bo to jest ważne. Arkana wielkie odpowiadają na pytanie, właściwie tylko te karty, które są odkryte, odpowiadają na pytanie, jaka jest na dzień dzisiejszy albo ogólnie Twoja największa siła duchowa, Twojej duszy, Nie Twojego umysłu, nie Twojego ciała, nie Twojego działania, nie Twoich emocji, tylko Twojej duszy, Twojej esencji, tak? To losujemy z arkan wielkich. Potem z kijów, z kubki kijów od asa do dziesiątki losujemy tą otwartą kartę, czyli obrazkiem do góry. Odpowiedź na pytanie, jaka jest Twoja największa zaleta w działaniu, w przedsięwzięciu, w działaniu, czyli to, co jest związane z żywiołem kijów, czyli działanie, przedsiębiorczość i tak dalej. Kolejna karta z pucharów, czyli z kubki pucharów od asa do dziesiątki, kiedy ją losujemy, odpowiada na pytanie, jaka jest Twoja największa siła, jeśli chodzi o żywioł wody, czyli emocje. Czym możesz się pochwalić, albo jakie są Twoje zalety. Kolejna kubka to są miecze od asa do dziesiątki i ta karta otwarta obrazkiem do góry odpowiada na pytanie, jaka jest Twoja największa zaleta, Twoja największa siła, kiedy przyjdzie Ci się zmierzyć z problemami. Czyli siła mentalna, siła umysłu. Kolejna karta, losujemy ją z kubki monet, czyli od asa do dziesiątki. Jaka jest Twoja największa zaleta, jeśli chodzi o sprawy materialne, sprawy doczesne, sprawy ziemskie, też pieniężne i tak dalej. I teraz losujemy kartę otwartą, czyli obrazkiem do góry z kubki figuralnej, tam gdzie mamy wszystkie figury. Jaka jest Twoja największa zaleta, jeśli chodzi o osobowość, charakter? Dobrze, i teraz mamy karty, które są zakryte i jeżeli mamy pozytyw, to musimy mieć też negatyw, więc te karty zakryte są negatywem. Tutaj była pozycja, jaka jest Twoja największa siła, jeśli siła duchowa, tak, z arkan wielkich, więc ta zakryta karta nie odpowiada na pytanie, jaka jest Twoja największa słabość, jeśli chodzi o wyzwanie duchowe, ale w ogóle z czym musisz się mierzyć, albo ogólnie w życiu, albo na dzień dzisiejszy, na teraźniejszość, jeśli chodzi o wyzwania duchowe, tak? Tutaj mamy kije, czyli losujemy nadal z kubki kijów od asa do dziesiątki. Jaka jest Twoja największa słabość, jeśli chodzi o energię, o działanie, o przedsiębiorczość, przedsięwzięcia? I tu losujemy kartę. Tutaj kolejną kartę losujemy z kubki pucharów od asa do dziesiątki, z tej kubki. Jaka Twoja jest największa słabość czy wada, jeśli chodzi o emocjonalne sprawy, czy z czym musisz się mierzyć zazwyczaj, tak, albo często, jeśli chodzi o sprawy emocjonalne. Natomiast tutaj ta karta z mieczy od asa do dziesiątki, z kubki mieczy, mówi o tym, jaka jest Twoja największa słabość, wada, jakkolwiek to nazwiecie, jeśli chodzi o sprawy mentalne, czyli mierzenie się z problemami, tak? Bo głównie ta pozycja mówi o mierzeniu się z problemami, jak świadomie do tego podchodzimy. Tutaj z monet, z kubki od zera do, nie od zera, Boże, od asa do dziesiątki mówimy o słabości czy o wadzie, jeśli chodzi o sprawy materialne, o sprawy typowo ziemskie, sprawy codzienności. I ostatnia karta z figur mówi o tym, jaka jest Twoja, może nie tyle najgorsza cecha, co najmniej ulubiona, co cień, powiedzmy coś na zasadzie cienia, jeśli chodzi o Twój charakter albo osobowość. I mamy tutaj cały rozkład i interpretujemy. Najpierw interpretujemy to, co jest na plus, a potem to, co jest na minus. Wyciągamy wnioski, jak karty widzą nas, konfrontujemy z tym, jak my widzimy siebie, czy jest jakaś różnica, tak jak karty nas podsumowały z tym, jak my widzimy siebie, bo wiadomo, człowiek zawsze widzi siebie przez różowe okulary i zakłada tylko dobre sprawy. Natomiast tutaj jest obiektywna odpowiedź tarota, jak widzi osobę pytającą i no, wyciągamy wnioski z tego. To znaczy możemy, ale nie musimy, tak? Osoba, która chce coś więcej wyciągnąć z tego rozkładu, zastanowi się nad tym. Ktoś, kto po prostu tak, nie wiem, chce się tylko dopytać, zabawić, nie zatrzymać się na refleksji, no to może iść dalej. Jak widzicie, ja tutaj u siebie mam na plus, mam umiarkowanie, na minus mam sąd ostateczny, czyli z czym muszę się mierzyć, jakie jest wyzwanie na dzień dzisiejszy. Tutaj na plus, jeśli chodzi o moje działania, inicjatywę, energię, kije, tak, czyli żywioł ognia, na plus mam dziesiątkę kijów, na minus mam piątkę, akurat na pół, 10 na pół, tak się złożyło. Tu na plus mam moje zalety, jeśli chodzi o sprawy emocjonalne, sprawy żywioł wody. Mam asa pucharów, na minus mam piątkę. Tutaj również mam początek i koniec, czyli moja największa siła wtedy, jeśli dopadają mnie problemy, no mam asa, a największa słabość, jeśli dopadają mnie problemy, mam dziesiątkę mieczy. I teraz na plus, jeśli chodzi o materię, jeśli chodzi o Sprawy codzienne, życiowe, mam szóstkę, tutaj jest szóstka kół, tak, ale to jest szóstka monet. Natomiast największa moja wada, słabość, jeśli chodzi o sprawy materialne, finansowe, codzienności, to jest siódemka monet. I na plus moje cechy osobowości, charakteru to jest rycerz mieczy, a na minus to jest rycerz pucharów. No i karty pokazały mi tak ogólnie, jaka ja jestem, nie na dzień dzisiejszy, tylko ogólnie. Mój duch jest, widzicie, w umiarkowaniu, czyli on jest, można powiedzieć, że nakarmiony, można powiedzieć, że ma dobre połączenie, tak? Może jestem dobrze połączona, bo to są naczynia połączone, jeśli chodzi o kartę umiarkowania. Naczynia połączone w tym sensie, że mój duch, moja dusza nie czuje się ani odrzucona od wszechświata, że tak to nazwę, ani nie czuje się wywyższona. Po prostu jest jak ma być. To jest, wiecie, Rosjanie mówią akuratnie, czyli po naszemu będzie to no też akuratnie, czyli uważnie, czyli równoważnie, tak? O to chodzi. Natomiast na minus, no jakie wyzwanie, tak? Na dzień dzisiejszy to jest sąd ostateczny, czyli jakieś przejście. Czeka mnie przejście na wyższy poziom. Prawdopodobnie jeśli chodzi to o duszę, to mówi o zdobywaniu, ewoluowaniu, przejściu duszy na wyższy poziom rozwoju. Nie będę Wam tutaj teraz opowiadać szczegółowo, ale sprawdzałam osobiście, moja dusza jest dojrzała i jest, to znaczy w ramach etapów rozwoju duszy są również tak jakby podetapy i moja dusza jest pod koniec jednego z etapów, podetapów etapu dojrzałej duszy, więc prawdopodobnie chodzi tu o przejście, chodzi o wzrastanie, naukę, też mierzenie się z tym, co było w przeszłości, tak, z przeszłych wcieleń. To również to odczuwam. Na plus, jeśli chodzi o moje działania, o moje żywioł ognia, no jestem właśnie taka w dziesiątce kijów, czyli biorę na siebie sporo odpowiedzialności i zawsze się ze wszystkiego wywiązuję. No taka po prostu jestem, nie będę się rozwijać. Ogólnie powiem, że jeżeli coś się dzieje nie tak, powiedzmy w rodzinie czy wśród znajomych, to zazwyczaj do mnie zwracają się pomóż albo, no i tutaj też jest to zawarte w szóstce monet, że ja pomagam, że ja biorę na siebie coś tam organizowanie. Natomiast na minus, co jest u mnie, jeśli chodzi o działanie, ja jestem takim, wiecie, marsowym cholerykiem, to znaczy jak zapałka, nagle się zapalam, się wkurzam, potem zapałka się wypala po 5 minutach albo 2, ja już uzyskuję równowagę, ale to, co się naciskam, nagadam, nakrzyczę, to moje i tej osoby, która niestety musi przy tym być. Także to jest na minus. No i tak czasami działam na ślepo, chaotycznie, to też jest prawda. Natomiast największa na plus mam tutaj asa pucharów, jeśli chodzi o emocje, czyli no dopowiedzcie sobie, czyli jest w porządku. Natomiast na minus bardzo długo muszę godzić się z jakąś stratą. Nawet jeżeli, słuchajcie, to jest jakiś drobiazg, ja jestem znakiem stałym ziemskim, więc nawet jeśli jest to jakiś drobiazg, który stracę, na przykład zgubię szminkę, to strasznie żałuję, długo żałuję i nie mogę się z tym pogodzić. Także to jest, ta piątka pucharów mówi o tym. Co jeśli chodzi o mierzenie się z problemami? Tutaj mam asa mieczy, czyli ja logicznie podchodzę do problemów. Zawsze rozkładam to na czynniki pierwsze. Nie panikuję. Staram się znaleźć przyczynę i skutek. Natomiast tutaj jest dziesiątka, czyli to, jak negatywnie powiedzmy do tego podchodzę, co jest na minus. Właśnie jestem bardziej pesymistką, chociaż widzicie, tutaj są takie karty, które mówiłyby o równoważeniu, tak? Zrównoważeniu, bo tutaj jest i as pucharów, tutaj jest umiarkowanie, ale jeśli chodzi o problemy, to ja zawsze wolę zakładać koniec czy rozwiązanie danego problemu negatywne albo takie mniej negatywne niż pozytywne. Dlatego, że na negatyw zawsze przygotowuję się, mam plan A i plan B. Natomiast jeśli człowiek jest hura pozytywny albo optymistyczny, to po prostu jest bardzo ciężko zaskoczony i zraniony, że efekt był nie taki i nie ma planu, tak, awaryjnego. To mówiłam Wam o monetach. Jeśli chodzi o sprawy ziemskie, sprawy finansowe, materialne, codzienne, ja bardzo często pomagam ludziom, ja również robię ludziom przyjemności, to znaczy ludziom, osobom moim najbliższym, prezenty powiedzmy bez okazji, dzielę się, bardzo chętnie dzielę się tym, co mam. Tak po prostu, tak mam to w naturze, w moim również horoskopie urodzeniowym, taka jestem i po prostu ruszam tą materię, żeby jej nie gromadzić też między innymi, bo wszechświat nie lubi gromadzenia i zazwyczaj do mnie wraca podwójna dobroć, że tak to nazwę, tak? W materii. Natomiast co jest moją największą wadą, tu jest siódemka monet, nie umiem czekać, nie umiem odkładać. Co odłożę, to zaraz, wiecie, trzeba na coś wydać, także to jest moja największa wada.
Co jeśli chodzi o plus, tutaj jest rycerz mieczy w kontekście na plus charakteru i osobowości. Jestem osobą, która szybko, bardzo szybko załatwia sprawy. Ja nie lubię się rozwodzić. Jest jakiś plan albo jest jakieś działanie, trzeba to wykonać. Nie lubię po prostu przedłużania, nie lubię jakiegokolwiek gmerania w jakiejś sprawie. Załatwiam, koniec, zapominam, następne do odhaczenia i już, tak? Owszem, jestem cholerykiem. Zobaczcie, tutaj jest kolejna karta, tutaj jest na minus piątka kijów, tutaj w sumie jest na plus rycerz mieczy, ale te dwie karty mówią o tym, że no właśnie, ta akcja i reakcja jest szybka i to, co Wam mówiłam o zapałce, że powietrze podbija ogień, tak? Kiedy jest większy podmuch powietrza, to wtedy ten ogień z negatywu szybciej się pali, to znaczy ciskam się za bardzo. Natomiast co jest z negatywu? Tutaj mam rycerza pucharów. Jestem czasem łatwowierna, czasami nie dotrzymuję słowa, chociaż staram się, bo zobaczcie, tutaj mam dziesiątkę kijów, więc dziesiątka kijów dotrzymuje zawsze słowa, ale czasami zdarza mi się po prostu za dużo wziąć na siebie i nie mogę dotrzymać tego słowa i to jest też wada, tak? Bo nie wolno obiecywać zbyt wiele, kiedy nie ma się aż tyle czasu albo możliwości. A ja zawsze wszystkim chcę albo pomóc, albo poradzić i potem tak mi się gromadzi, to za dużo tego jest. No i na negatywie, no jestem taka trochę łatwowierna. Tutaj o tym też mówi As Pucharów, że czasami po prostu przejeżdżam się, tak? Na ludziach czy na sytuacjach, bo nie zakładam jakiejś złej woli drugiego człowieka, a potem się okazuje, że jednak była ta zła wola. No i to się wiąże z piątką pucharów też między innymi, że też długo wspominam, czy rozpamiętuję jakieś nieciekawe sprawy, które miały nieciekawy koniec, tak, w życiu. Nie tylko wiecie, tu chodzi o rozstania i powroty i z partnerami, czy tam no Bóg wie kim, po prostu też ze stratą zaufania do kogoś, do jakiejś osoby albo do grupy osób i tak dalej, i tak dalej. Także w skrócie Wam opowiedziałam o tym rozkładzie, może rzeczywiście szybko i teleekspresowo, ale chciałam pokazać Wam nowy rozkład. Myślę, że on jest fajny. Myślę, że taka samoanaliza raz na jakiś czas może się przydać, albo jeżeli na przykład jesteście ciekawi, jak karty tarota Was widzą, to rozłóżcie sobie ten rozkład. Fajna, może nie tyle zabawa, co fajne odkrycia. Można dokonać fajnych odkryć. Dobrze, to było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję, że spędziliście ze mną te parę chwil i do następnego.